Z tej strony Zakręcona Pozytywnie, słuchajcie, beka. Ostatnio byłam na badaniach w szpitalu, słuchajcie. Doszły mnie słuchy, że biorą łapówki, tak jak policja, e, opieka społeczna i ten, oprócz łapówek robię skrobanki. Oprócz skrobanek, słuchajcie, wpieprzają e, cudze in vitro, czyli na przykład e, pierdolę ci w papiera, że poroniłaś. A co robię skurczybyki, cały łeb stawiam i ten łeb w każdym filmiku będę miała. Co robię skubańce, wciskają drugiemu człowiekowi, a potem te dzieci się szukają. Także zajebiście. Rozryw, powtórka z rozrywki z dnia e, z czternastego, z zbrodnia sprzed czternastu lat. Siedzą niewłaściwe osoby. Także je wyciągam właśnie też sądowo, bo dla mnie to jest chore. Te osoby, co rozpieprzyły mi życie, daję truje dupę. Są, co są? Są po prostu wprowadzone na rozprawie. Teraz pierdaczyłam, słuchajcie, jadę jutro na szczyt na Olsztyn, Braniewo, w tamte strony. E, zapierdzielam rozprawę rowerem oczywiście, mam w dupie co będzie. I tak mam wygraną w kieszonce i tak. Przeciwko tym gnojom. Tu macie czarno na białym. Mam więcej dowodów niż oni. Szpitale wszystkie pozamykane są. E, co tam jeszcze? Kto tam? Prokuratura ogólnie na banki pozamykają, bo będę do tego dążyć. Grzesiek Laska, Katarzyna Łada, Nasilewska, e, Kazik Wrona, wnuczki, dzieci już nie macie, także brawo. Załatwię Was momentalnie. Całkowicie nie macie ani dzieci, ani pracy. Tam, e, jak to się nazywa, zajadę też do domu dziecka oczywiście z deklaracją, z papiereczkami, że nie nadają się na rodziców. Mam czarno na białym dom dziecka, także radzę tyłek ruszyć, bo jak nie, to Was również to rozprawę wpierdzielę jeden do jednego. E, zostałam zgwałcona, też jest podkreślone czarno na białym, e, więc wiecie, schorowana jestem przez nich. W dupie to mam, co się ze mną stanie, bo powiem Wam szczerze, że i tak i tak wygram, jak zwykle, spadam na cztery łapy, także mam w nosie, że tak powiem, się podrapię, a po nosie. Co oni sobie o mnie myślą, ja też mam ich w dupie, gminę zmieniam, bo patologia w tej gminie jest, słuchajcie, kadzidło. E, i to jest podkreślone, zmieniam też myślne zmianą, jeszcze tego mam zamiar się wyprowadzić w pizdu z tej patolii, od tej patolii, z zakazy zbliżania pójdą na bank, słuchajcie, wszystko pozmieniam, tożsamość również się zmienię, wstyd za Grześka Laskę. Tak, Grzesiu mnie zgwałcił, mam czarno na białym, ostatnio poroniłam, dał mi pigułę gwałtu na imprezie, bo był na imprezie, słuchajcie, łeb stawia mi ten łeb mam, zdradza żonę, także opieka społeczna, brawo dla was, przyjmujecie popierdoleńców, brawo dla Kazika Wrony, szuka dziwki surrogatki, może któraś się zajmie rodzeniem. Wciskacie, słuchajcie, gówniarze in vitro, kurwa, nie te co trzeba. Tam sanepid niech się zainteresuje, rygorystyczny, dom dziecka tymi gówniarzami też. Bo jest taka sytuacja, że słuchajcie, mam czarno na białym, że Grzesiek Laska nie nadaje się na tatę, Katarzyna Łada też nie, Katarzyna Laska i Magdalena Napiu... przepraszam, Nasilewska. Napiórkowska się nie nadaje na babcię w ogóle, tam polecimy po nich, jak po kocie. Także jutro trasa będzie szczytną.
I cóż, i tak w życiu bywa, szczytny Olsztyn. Lecimy, słuchajcie, bo koń, trzeba to patologię skrócić, bo i tak nie mam pracy. Wszyscy pa pajaców patologię nie mogę niestety wyjechać za granicę, bo mam mocny puls, kawy piję, ale też spada dzisiaj. Wypadek miała przez tych pajaców, bo mi rower poszedł, tam Grzesiek na bank majstruje łeb, stawiam cały i ten łeb będę miała przy rowerze, przy tym składaku. Mam nagranie czarno na białym, że to jest Grzesiek, chyba że ktoś Grześka maskę założył. Także Grzesiu, powodzoneczka na rozprawie w prokuraturze, dzieci nie masz, ten filmik leci do sieci, mam nadzieję, że dom dziecka się zainteresuje taką patologią społeczną, tak jak ono mi napisał kiedyś, bo jestem po leczeniu, więc mam w dupie. Żadne leczenie nie idę, bo mnie zgwałcą, jestem normalna, mam czarno na białym, ten filmik będziecie mieli. E, hejtować se możecie, te hejty już zebrałam, dołączam do akty sprawy, psychiatryk dołącza, macie wszystko pozamykane, żadnego interesu nie otworzycie, ze mną się nie zadziera. Nara.